Yo, siemano, z tej strony ja, Adrian, witam was w kolejnym odcinku, tylko że dzisiaj nie będzie odcinka z grania. Ale możecie wpaść na mojego TikToka Adrian Lipton, tam zobaczycie moją prawdziwą twarz. I zostawcie lajka, jak chcecie, obserwację. I więc dlaczego tak długo nie nagrywałem? Bo dużo nauki było, nie? Dużo zadań domowych i tam, wiecie, czasem uwagi, czasem. Więc <laughs> nie warto, ale zasubskrybujcie mój kanał. Chcę dobić 10 subskrybentów za jedną łapkę w górę. Będzie serduszko na komentarzu. Więc to ja już kończę ten odcinek i może będę dzisiaj miał odcinek z grania z moim kolegą Gabrysiem. Więc pa.